No, Jacek Czachor, który właśnie podjeżdża do startu odcinka specjalnego. Bo najpierw musieli dojechać dwieście, ile? dwieście sześćdziesiąt siedem kilo, siedemdziesiąt sześć kilometrów do startu, na którym jadą ile fabryka dała. Ten odcinek ich ma też około trzysta kilometrów, a potem jeszcze do obozu następne dwieście, łącznie siedemset pięćdziesiąt kilometrów. Co prawda nie ma dzisiaj takiego upału, ale no to jest niesamowite, że możemy zobaczyć skupionego Jacka Czachora, jak zbliża się do startu odcinka specjalnego. Zaraz tam będziemy. A ja, a, a. Takie lunchpaki mają, takie dają takie, yy, taka sałatka, całkiem dobre to jest. Jak paprykarz kiedyś na, nasz szczeciński. To jest miś. On się nazywa, no właśnie jeszcze nie wiemy, ogłaszamy konkurs szybko dla Państwa, jak będzie się nazywał ten miś. Ja dostałem go od córki tutaj, żeby nie czuł się osamotniony. O, miś. Ale! <laughs> Nie, to jest, to jest trudne, to nie jest takie proste, naprawdę, to nie jest proste, bo y, y, motocyklista musi oprócz tego, że trzymać prędkość, patrzeć na mapę, nawigować, musi ustawiać licznik, kontrolować cały czas, przesuwać na mapę, jeszcze patrzeć w terenie, żeby nie zabłądzić.
Głowa wybucha.
Więc dlatego większość w pół do, w pół, w półsiadzie jest, właściwie na stojąco jadą motocykliści cały odcinek specjalny.